Są, nie ma ich, pojawiają się, znikają, ale na pewno każdy ich doświadczył już w tym roku, jest ich naprawdę dużo.
Z pewnością są zmorą, gdy są, gdy się pojawiają.
A jak sobie z nimi radzić w domowych, ogrodniczych warunkach? Zapytamy Jarosława Sławka, ogrodnika, który dzisiaj przyniósł do nas trochę roślin. Lawendę poznajemy.
Nieprzypadkowo właśnie taki.
Dzień dobry, Jarku.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Lawendę poznajemy. Co jeszcze przyniosłeś?
Przyniosłem do Was hit sprzedażowy, który sprzedajemy w naszych sklepach. To jest plektrantus koleusowaty, zwany komarowcem.
Ten, który ma pnącza długie, tak? To jest ta roślina?
Tak, to są właśnie te długie takie pnącza. Mamy też pelargonię pachnącą, anginkę, znana też z babcinych ogrodów i domków.
To jest ta tutaj, ja Państwu pokażę. To jest ta pelargonia pachnąca.
Dokładnie tak. Mamy jeszcze macierzankę, no i wspominaliście też o lawendzie, która tutaj jest. To takie cztery podstawowe rośliny, których zadaniem jest odstraszenie komarów z naszych domów. Chodzi tutaj głównie o to, że te rośliny wydzielają swego rodzaju olejki eteryczne, które spowalniają komary i nie pozwalają im wejść do naszych pomieszczeń.
Czyli to dlatego w naszym studiu dzisiaj nie ma komarów.
Chociaż, gdy od razu powiedzieliśmy Państwu, zapewniliśmy, że komarów dziś nie ma, zaczęły grasować. Jest tu taki jeden osobnik, który krąży, ale mam nadzieję, że <laughs> niepewnie lata.
Ale tak niepewnie, niepewnie lata.
Miejmy nadzieję, że nie zaatakuje. No właśnie, tutaj u nas w studiu czuć, że rzeczywiście są bardzo mocno aromatyczne te rośliny. Wiemy, że lawenda działa kojąco, uspokajająco także na człowieka, co z innymi roślinami, bo są już mniej popularne. Ta z pnączami, proszę jeszcze raz przypomnieć jej nazwę, czym ona się charakteryzuje?
To jest plektrantus koleusowaty, komarowiec, tak, potocznie zwany komarowiec.
Komarowiec. A czy w warunkach domowych również można sobie na balkonie postawić albo na parapecie?
Tak, to jest taka roślina często spotykana jako dodatek do pelargonii, różnego rodzaju roślin balkonowych. Świetnie nadaje się na różnego rodzaju kompozycje, można ją śmiało posadzić do doniczek. Jest bardzo wdzięczna, odporna, także warto wykorzystać taką roślinę właśnie do posadzenia sobie na balkonie.
Warto wykorzystać, a w przypadku, kiedy, no wiadomo, no do sklepu ogrodniczego trzeba by pojechać po takie rośliny, a czy jeszcze jakieś są, na przykład czy zioła, sadząc sobie w domu, na balkonie, mogą nam pomóc odstraszać komary?
Tak, i dobrym przykładem właśnie jest ta macierzanka lub tymianek, którą mamy tutaj na stoliku. Oprócz tego, dokładnie tak, oprócz tego, że ma fantastyczny zapach, można ją również wykorzystać kulinarnie w swojej kuchni jako dodatek do różnego rodzaju dań mięsnych, rybek.
To jest to, tak?
Też roślina jest wieloletnia, także można zrobić sobie świetny ogródek na parapecie. Do tego warto też dodać na przykład bazylię, miętę, bo tego typu rośliny również działają odstraszająco na komary.
No tak, to jest tymianek, macierzanka, mówisz, ja nie znam tych specjalistycznych <laughs> nazw i się pytam o zioła, no.
Czyli tak, wiemy o tym już, dzięki Tobie dziękujemy serdecznie, że te zioła, te rośliny odstraszają komary. Dobrze, jeżeli jesteśmy w domu, postawimy te zioła na parapecie, to być może nie wedrą się do naszego domu, do naszego mieszkania. Ale co, jeśli chcemy wyjść na zewnątrz? Czy możemy wykorzystać te zioła, na przykład rozgniatając, czy rośliny rozgniatając, nacierając się tym olejkiem, czy to jest już bardziej skomplikowany proces?
O ile na przykład taka lawenda jest świeżo ścięta, to tak, bardzo dużo tych olejków eterycznych wydziela, także na pewno ten zapach pozostanie nam na dłoniach. Można sobie tutaj okolice nadgarstków posmarować. Na pewno efekt będzie na pewno efekt, nie będzie jakoś może długotrwały. Warto też zastosować jakiś...
Czyli trzeba cały bukiet ze sobą zabrać, gdy się wybieramy na spacer.
Tak, to jest też dobre rozwiązanie. Na przykład jeśli planujemy sobie grilla i chcemy zaprosić znajomych, to tuż przed taką imprezą dobrze było wybrać się do ogrodu i sobie naciąć po prostu taki gałązek lawendy. Z pewnością będzie to świetnie odstraszało te nasze szkodniki.
A czy te środki, które możemy kupić, gdzieś tam się nimi popsikać, one rzeczywiście działają? One są na bazie właśnie naturalnych olejków eterycznych, czy to jest coś bardziej skomplikowanego?
Możemy takie preparaty podzielić w zasadzie na dwie grupy. Pierwsze to te środki, które są naturalne, zawierają m.in. takie olejki jak lawendowy, citronella. Mają bardzo przyjemny zapach, chociaż ich działanie jest bardzo krótkotrwałe, także trzeba te zabiegi wykonywać bardzo często. Druga grupa to już są takie bardziej chemiczne metody z dużą zawartością ditu. To jest taka substancja, której zadaniem jest właśnie odstraszenie komarów i zawartość tych substancji można zobaczyć na opakowaniu. To jest tak od 25 nawet do 50%. No z tym, że z tym trzeba ostrożnie, raczej na odzież niż na skórę, a zresztą wszystko jest też opisane zawsze na opakowaniu.
Specjaliści też ostrzegają, żeby wybierać produkty, które mają jak najmniej tego ditu. Właśnie zresztą w Polsce i w sporej części Europy wycofano ze sprzedaży te z naprawdę z wysokim stężeniem tego środka. Dlatego tutaj chyba też jest okazja do tego, aby pochwalić się i jest to pole dla tych, którzy tworzą naturalne specyfiki, naturalne odstraszacze roślin. Jestem ciekawa, czy taki olejek gotowy możemy kupić. Czy to jest rzecz, którą produkuje się na zamówienie, a może trzeba samemu szukać przepisu?
Ja widziałem na straganach sprzedawane są takie olejki. To jest z tym, że to trzeba sprawdzić, bo one na pewno działają, ale ten efekt nie jest jakiś długotrwały. Jeśli chodzi na przykład o pryskanie w ogrodach, bo też często klienci przychodzą do naszych sklepów i chcą preparaty, które pomogą im te szkodniki zwalczyć w ogrodzie, myślę tu o komarach, to też są preparaty, ale już bardziej na alfa-cypermetrynie lub permetrynach. To jest substancja czynna, która służy dokładnie do zwalczania właśnie szkodników. Wtedy opryskuje się taki ogród tym preparatem. Efekt utrzymuje się nawet do 2 tygodni. To też jest dobre rozwiązanie. Z tym, że takie zabiegi należy wykonywać wieczorem, ponieważ te środki nie są obojętne dla pszczół, na pszczoły trzeba dbać.
No właśnie, o pszczoły trzeba dbać, dlatego zachęcamy także w naszych programach. Jarku, dziękujemy ci. Czyli lawenda, tymianek, komarowiec i
Dziękuję za rozmowę.
I anginka, pelargonia pachnąca.
pelargonia pachnąca.
Rozgnieciona lawenda.
Dziękuję, tak, żeby mnie tu komary nie pogryzły.
I rzeczywiście zwiał, uciekł, skrył się ten nasz grasujący komar.
A my już zapraszamy na panoramę lubelską.